W sobotę
dziewiątego lipca
o godzinie piętnastej piętnaście w Nowej Telewizji Warszawa, a teraz konkretnie. Nadawaną na żywo rozmowę widzów N T W
z Aleksandrem Hallem
prowadzi Andrzej Tadeusz Kijowski.
Witam Państwa. A teraz konkretnie z Aleksandrem Hallem. Nasza rozmowa nadawana jest na żywo i telefony będziemy odbierali dwadzieścia siedemdziesiąt dziewięć jedenaście dwadzieścia pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt trzy. Tym razem jesteśmy i na żywo. W zeszłym roku, w zeszłym tygodniu, nasi widzowie wiedzą, to się nie udało. Coś się stało, zadziałały jakieś siły nieczyste i rozmowę z panem Piotrem Ikonowiczem musiałem nagrać, albowiem na dwie godziny zamilkła nasza stacja, wysiadł prąd. Jednak podnieśliśmy się i z panem Hallem rozmawiamy już na żywo. Witamy w studio.
Witam serdecznie.
Aleksander Hall, rocznik pięćdziesiąty trzeci, członek najstarszej opozycji demokratycznej, współtwórca tak zwanego ROPCiO, Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela, redaktor Bratniaka z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego i Polityki Polskiej, też pisma podziemnego z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Od czerwca roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego członek Prymasowskiej Rady Społecznej, członek Komitetu Obywatelskiego przy Lechu Wałęsie, minister do spraw kontaktów z partiami politycznymi w rządzie Tadeusza Mazowieckiego, współtwórca Forum Prawicy Demokratycznej, F P D, wiceprzewodniczący Unii Demokratycznej, po opuszczeniu Unii przez prawicę, przewodniczący Partii Konserwatywnej, da capo usque ad fine, potem Partia Konserwatywna wchodzi w liczne sojusze z Unią Wolności już, przede wszystkim ostatnio w wyborach samorządowych. Panie przewodniczący, ile razy jeszcze niczym Abraham będzie pan zwodził się i rozwodził z unitami?
No to zależy od tego, jaka będzie przyszłość Unii y, Wolności. Jeśli Unia Wolności będzie ewoluowała w kierunku konsekwentnej, umiarkowanej prawicy, te drogi będą bliskie. Jeśli Unia Wolności zostanie zdominowana przez tendencje, które dzisiaj wydają się w odwrocie lewicowe, no to te drogi będą odległe.
Czy zatem zgodzi się pan z tezą, że po wykrystalizowaniu się silnego bloku postkomunistycznego Unia Wolności nie ma innego wyjścia i musi ewoluować na prawo?
Nie, nie ma żadnego determinizmu. Z tym, że myślę i z racji tego, że jest to największe ugrupowanie postsolidarnościowe w parlamencie i ze względu na to, że wielu ludzi ma takie poglądy w tym ugrupowaniu, że dla Polski byłoby korzystne, aby to było ugrupowanie umiarkowanej prawicy, jakie jest Polsce po prostu potrzebne.
Czy będzie pan stał na straży wartości konserwatywnych nawet za cenę utraty elektoratu? I innymi słowy mówiąc, gdzie przebiega granica między wiernością własnym poglądom a rozsądkiem politycznym?
Ja myślę, że każda sytuacja musi być rozpatrywana osobno. Ja nie wierzę w politykę, która jest tylko czystą grą, tylko pragmatyzmem. Musi być warstwa ideowa, warstwa zasad. Bez tego nie ma prawdziwej polityki i prawdziwych polityków. Ale z drugiej strony no, trzeba się także kierować rozsądkiem. Więc myślę, że recepta na sukces polityczny to jest umiejętne godzenie pragmatyzmu z wiernością zasadom.
Pańską prawicę, prawicę Halla określa się zwykle jako rozsądną, racjonalną, w odróżnieniu od nacjonalistycznej, zoologicznej. Tak zapytam, do kogo panu dzisiaj bliżej? Do tej prawicy Z H N-u, powiedzmy, czy dalej, czy na przykład do socjalistów związanych rodowodem solidarnościowym, Unii Pracy czy P P S-u?
Proszę pana, z całą pewnością nie do socjalistów. Socjalizm Polsce przyniósł ruinę gospodarczą, socjalizm Polsce nic nie jest w stanie zaoferować. Ale z drugiej...
Ale czy to był socjalizm, czy to były tylko nieudolne próby wprowadzenia dyktatu moskiewskiego?
Nie, ja i jedno i drugie. I jedno i drugie. Ale i dzisiaj ta e, propozycja socjalizmu z ludzką twarzą proponowana przez Unię Pracy nie przynosi żadnych rozwiązań Polsce. Ale z drugiej strony ja uważam, że trzeba szanować i zabiegać o tradycyjne wartości, o poszanowanie tożsamości, także religijnej, znacznej części naszego społeczeństwa, tym bardziej, że to jest trwały element polskiej kultury. Natomiast jest kwestia następująca. Nie można tego robić w ten sposób, aby wykopywać przepaść między Polską katolicką a Polską laicką. Nie można tego robić na sposób proponowany przez wielu działaczy w poprzednim parlamencie. Nie chcę wymieniać ich nazwisk, po co antagonizować.
Program czy metody dzielą pana od Porozumienia Centrum bądź Z H N-u?
Trochę co innego jest Z H N, co innego jest Porozumienie Centrum. Ale myślę, że metoda w polityce jest rzeczą niezwykle ważną. I ja staram się w każdym razie, aby ta metoda nie budowała nieprawdziwego obrazu, nie stwarzała sztucznego wroga. Tym staram się kierować. I pod tym względem myślę, że niestety wielu politykom Porozumienia Centrum w swoim czasie, pomimo ich antykomunizmu, Unia Wolności, czy Unia Demokratyczna, czy liberałowie byli tak naprawdę tym wrogiem, byli traktowani jako przeciwnik, a nie jako partner.
dwadzieścia siedemdziesiąt dziewięć jedenaście, dwadzieścia pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt trzy. Czekamy na państwa telefony. Pierwszy się rozłączył. Halo?
Pierwszy telefon się rozłączył. Pani, która dzwoniła, pyta o okrągły stół. O to, jak pana zdaniem zapisze się on w historii. Czy będzie to bezkrwawy przewrót, czy raczej jakaś zdrada za plecami narodu?
Ja mam tutaj bardzo jasny pogląd. Byłem uczestnikiem Okrągłego Stołu. Okrągły Stół zapisze się w historii jako sposób odzyskania wolności przez Polskę bez przemocy, bez rozlewu krwi. Nam w historii bardzo rzadko to się udawało. I to jest sukces. I to zostanie w polskiej historii. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty jako rok narodowego sukcesu. Natomiast jest kwestia, czy ten okrągły stół do końca został właściwie wykorzystany. Czy wszystko zostało zrobione przy nim mądrze, czy nie byliśmy zbyt wielkimi minimalistami. I tutaj można postawić szereg zarzutów. Ja się z wieloma z tych zarzutów zgadzam. Tylko trzeba pamiętać, że my wtedy nie wiedzieliśmy, że za parę miesięcy padnie mur berliński, że za kilka miesięcy nastąpi aksamitna rewolucja, a za parę lat nie będzie Związku Radzieckiego. Tylko można też zadać pytanie, czy gdyby nie było tych polskich wydarzeń, gdyby nie było Okrągłego Stołu, gdyby nie było zwycięstwa wyborczego Solidarności, te wydarzenia by nastąpiły.
Dookreślmy mapę polityczną. Mówiliśmy o socjalistach, mówiliśmy o prawicy. Jak panu, jak konserwatystom po drodze z liberałami w waszym programie? Czytam wiele krytyk pod adresem na przykład sposobu pewnego równania obciążeń podatkowych proponowanych przez liberałów.
My byliśmy przeciwni tak zwanemu podatkowi liniowemu, który proponują liberałowie, ale z całą pewnością w programie gospodarczym jest więcej zbieżności niż różnic między partią konserwatywną, konserwatystami a liberałami. Te różnice dotyczą, myślę, pojmowania polityki i dostrzegania tej warstwy ideowo-kulturowej życia publicznego. Tutaj są między nami różnice.
Czym w gospodarce różni się bycie liberałem a konserwatystą? Czy mówiąc inaczej, gospodarkę obecną, polską uważa pan za nazbyt, czy jeszcze nie dosyć liberalną?
Moim zdaniem stale nie dosyć wolną, tak bym powiedział. To znaczy stopień ingerencji państwa, zresztą trzeba powiedzieć, pod tym względem mamy do czynienia z pewnym odwrotem po dojściu do władzy P S L u i S L D. Stopień ingerencji, stopień biurokratycznej, uznaniowej interwencji, B G Z jest takim właśnie klasycznym przykładem, tego dowodzi. I nie jest to wcale sprawiedliwe, bo ja wolę, aby decydował rynek, i żeby wszyscy mieli możliwość swobodnego tutaj działania, niż ingerencja urzędnika czy polityka, który przyznaje koncesje, który rozstrzyga o tym, co komu się należy.
Czy kolejny rozłączony telefon?
Tak, czy kolejny rozłączony telefon w sprawie podatków. Czy zdaniem konserwatystów płacimy ich za dużo, czy za mało?
Oczywiście stale za dużo.
Czy konserwatysta wierzy w postęp?
Ja wierzę w taki postęp cywilizacyjny, techniczny. No to jest oczywiste. Natomiast nie wierzę w postęp y, polegający na tym, że zmienia się natura ludzka. Jeśli się czyta Biblię, jeśli się czyta wielkie dzieła literatury pisane w dawnych wiekach, natura ludzka jest ta sama. Dramaty, z którymi człowiek ma do czynienia, są te same.
Czy nasze pokolenie, jesteśmy ludźmi czterdziestoletnimi, doznało postępu? Czy naszemu pokoleniu piętnaście lat temu, w sensie wszelakim wolności, dostępności dóbr ekonomicznych, żyło się gorzej, czy też żyje się lepiej poprzez te ostatnie pięć lat tak zwanej wolności?
Trzeba oddzielić dwie rzeczy. Kwestię rzeczywiście wolności i pod tym względem zmiana jest radykalna, fundamentalna. Żyliśmy w społeczeństwie, w którym nie można było otworzyć ust, bo ludzie się tego bali. Dzisiaj jesteśmy społeczeństwem wolnym i mamy niepodległe państwo, dobro, którego nie sposób przecenić. I to jest dla mnie oczywiste. Natomiast jest druga kwestia. To jest rzeczywiście kwestia statusu materialnego. I trzeba powiedzieć, że dla wielu ludzi te zmiany, które dokonały się w Polsce, oznaczają pogorszenie tego statusu. Ale moim zdaniem to jest przejściowe i nieuniknione pogorszenie. Dlatego, że tamtego systemu w warstwie ekonomicznej nie dało się utrzymać. Bo gdyby się dało, myślę, on opierałby się znacznie dłużej i wytrwalej. Tutaj, w Czechosłowacji, w Związku Radzieckim. My musi, ten system po prostu upadł pod wpływem nacisku społecznego, ale także na skutek błędu strukturalnego dotyczącego przede wszystkim sfery gospodarczej.
dwadzieścia siedemdziesiąt dziewięć jedenaście, dwadzieścia pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt trzy. Ktoś się dodzwonił. Halo, słuchamy.
Dzień dobry Państwu. Ja mam y, takie pytanie do pana Halla. Y, Czy y, popierając y, politykę grubej kreski pana Mazowieckiego, nie czuje się y, w jakiś nim za dzisiejszą rzeczywistość? To jest pierwsze pytanie. Drugie, jego stosunek y, do lustracji.
Do lustracji, tak? Proszę, więc do lustracji jest następujący i był zawsze taki. W dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy w Sejmie decydowały się te kwestie, także miałem taki stosunek. Polsce jest potrzebna sprawiedliwa ustawa lustracyjna.
Jest błędem, że to się nie stało. Natomiast y, ludzie muszą wiedzieć i mają prawo do tego wiedzieć, kto nimi rządzi. Czy ludzie o czystych rękach i jasnej przeszłości, czy ludzie, którzy udają kogoś zupełnie innego niż są. Natomiast stanowczo jestem przeciwny temu, aby robić to na taki sposób, jaki zaproponował minister Macierewicz, czy jak to próbuje robić Gazeta Polska, publikując listy nazwisk ludzi, którym winy nie udowodniono, a którzy gdzieś tam figurują w jakichś archiwach. Każdy przypadek musi być zbadany i każdy musi być wyjaśniony. Dla człowieka o przeszłości opozycyjnej nie ma większej hańby w istocie niż postawienie tego zarzutu. Okłamywałeś, byłeś konfidentem. I dlatego jest to materia, która musi być wyjaśniona, ale musi być wyjaśniona w sposób rzetelny, uczciwy, na podstawach prawnych, a nie jako element gry politycznej czy walki politycznej, która tak prawdę powiedziawszy niszczy ludzi dawnej opozycji czy ludzi Solidarności. Natomiast w sprawie grubej kreski trzeba oddzielić dwie rzeczy. To, co powiedział wtedy Mazowiecki i jak to było interpretowane. On powiedział wtedy w sierpniu, jak zostawał premierem, przeszłość odkreślamy grubą kreską. Od tego czasu my ponosimy odpowiedzialność za Polskę. To było powiedzenie, że obóz, który dochodzi do władzy, nie ponosi odpowiedzialności za to, co działo się do tej pory i za stan kraju, który zastaje, że od tej pory może być osądzany. Włożono w usta Mazowieckiemu zatarcie granic pomiędzy dobrem i złem, pomiędzy P R L-em a Nową Rzeczpospolitą. Ja uważam, że ta granica między P R L-em a Trzecią Rzeczpospolitą powinna być bardzo jasno widoczna. To jest rzeczywista cezura historyczna.
Konserwatyzm to nie tylko polityka, konserwatyzm to filozofia. Człowieka, który określa się jako konserwatystę, nie trudno, nie, spy- nie sposób nie spytać, jak ocenia pan naturę ludzką? Czy człowiek z natury jest zły i trzeba go udoskonalić, trzeba się godzić z jego wadami, czy człowiek jest z natury dobry i trzeba go akceptować, jakim jest? Z tego wynikną konsekwencje i dla oceny tych, którzy zbłądzili w przeszłości, i dla kształtowania systemu społecznego w naszym kraju.
Ani jedno, ani drugie. Myślę, że najgłębsza prawda o człowieku jest zawarta w chrześcijaństwie. I to jest ułomna natura, w której jest skłonność do dobra, ale jest też słabość, jest też w kategoriach religijnych grzech. I myślę, jak patrzymy na siebie, Bardzo dobrze wiemy, że nie jesteśmy ani tak źli, aby poddawać nas tresurze, ani nie jesteśmy tak dobrzy, aby wierzyć w szczęśliwe społeczeństwo ludzi, którzy, w którym zniknie kategoria gwałtu, przemocy, konfliktu. Jesteśmy tacy, jacy jesteśmy. Dobro i zło w człowieku jest przemieszane.
A kto ma w takim razie nas kształtować, powiem dosadniej kształcić? My sami, tylko nasi rodzice, czy jednak państwo ma tutaj wkraczać i narzucać również jakiś swój, przez państwo akceptowany system wartości?
Nie, państwo nie powinno wkraczać w kształtowanie ludzkich sumień i ludzkich postaw. Państwo musi stać na granicy prawa i musi działać tak, aby inni ludzie nie robili innym krzywdy. Natomiast my sami musimy się kształtować. Bardzo ważne zadanie wychowawcze spełnia dom, rodzina, szkoła, instytucje religijne.
Jak ocenia pan nakłady na oświatę?
No, oczywiście one są zbyt małe, ale to nie jest, nie załatwia, nie, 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 nie.
Ale czy jest to powiedziane od tak lekko, są zbyt małe jak nakłady na kulturę, na y, zdrowie, na tysiąc innych sfer?
Nie, to jest oczywiście olbrzymi problem i na oświacie nie należy oszczędzać.
A na czym należy?
Niestety
A na czym można?
to, to, to jest bardzo trudny problem, ale na pewno nie na oświacie. Natomiast myślę, że wpompowywanie pieniędzy w niewydolny system oświatowy, tak jak on wygląda bez istotnych reform tego systemu, nie załatwi oczywiście sprawy.
dwadzieścia siedemdziesiąt dziewięć jedenaście, dwadzieścia pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt trzy. Halo?
Prosimy bardzo.
Halo?
Słyszymy się? Halo?
Ja bym chciał zadać panu Hallowi pytanie. E, dlaczego mając taką malutkie ugrupowanie, co niekiedy większe przedszkole jest w jakimś mieście, e, partię konserwatyw, konserwatywną, a ma, jest dopuszczane do środków masowego przekazu tak bardzo często. I drugie pytanie, e, czy jak pan się odnosi do tworzenia w Polsce powstające różne loże masońskie? Czy pan e, jest w jakiejś loży masońskiej, czy jest pan w Fundacji Sorosa i tak dalej? Co pan ma na to?
Więc tu są dwa różne pytania.
Znaczy w loży masońskiej to pewnie jesteśmy tej samej.
No, pierwsze pytanie jest takie, dlaczego jestem dopuszczony do środków masowego przekazu? To trzeba by zapytać pana redaktora,
Ponieważ jesteśmy w tej samej loży masońskiej, ponieważ to jest organizacja tajna, można to powiedzieć jawnie.
który, który mnie zaprosił, więc to ja jestem tutaj gościem, a nie organizatorem. Natomiast ta partia oczywiście nie jest duża, ale jest jednak dostatecznie duża, aby w wolnych wyborach, wyborach samorządowych wprowadzić w Polsce kilkuset radnych, mieć prezydenta Gdyni, Sopotu, przewodniczącego Rady Miejskiej w Gdańsku. Czyli jesteśmy partią, oczywiście jedną z mniejszych, mniejszą niż S L D, P S L, Unia Wolności, ale partią, która liczy się i która skupia wartościowych ludzi. A teraz poważnie, jeśli chodzi o te loże masońskie, no cóż z tego, że ja panu dam, powiem, że nie jestem masonem, skoro wydaje się, że pan chce w to wierzyć.
Masonerię. A ja zapytam w takim razie, bo po prostu nie wiem, a żartowałem, czy w Polsce loże masońskie istnieją i czy są legalne?
Ja myślę, że istnieją, zresztą się pisze o tym w prasie. Nie ma ustawodawstwa w tej chwili antymasońskiego. Masoneria jest elementem współczesnego świata w, we Francji, w Anglii, dokładnie wiadomo, który polityk jest. Nie należy ich mistyfikować, to jest element jakiejś kultury. Ja ze względu na swoje przekonania nie mógłbym <laughs> należeć do masonerii, ale nie uważam masonerii jako takiej za wcielenie diabła, zła czy siły, która wszystkim steruje.
dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć jedenaście, dwadzieścia pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt trzy. Kolejny telewidz się dodzwonił. Halo?
Prosimy. Halo?
Dzień dobry, słyszymy się.
Dzień dobry. Moje nazwisko Mirosław Nowacki. Chciałbym przede wszystkim panu pogratulować takiej bardzo konsekwentnej, szlachetnej postawy w polityce, jaką pan reprezentuje i która mi bardzo odpowiada.
Dziękuję.
Ale zadać, zadać chciałem dwa pytania, jeśli można. Jedno dotyczy przeszłości, a mianowicie, a mianowicie takiego etosu solidarności, jaki pan kiedyś reprezentował jako bardzo eksponowany działacz podziemia. Co się z nim teraz stało? Co się stało z tym etosem? Co się stało, patrząc zwłaszcza na przykład, przykłady pewnych działaczy, których nazwisk może wzorem pana nie będę wymieniał, ale których losy nie zawsze odpowiadają wartościom, które wyznawali, czy wyznawał, wyznawa, wyznaczał ten etos, który reprezentowali. Po drugie pytanie dotyczące tego, co pan robił w, w rządzie Mazowieckiego, mianowicie sprawa do końca do dzisiaj nierozwiązana, mianowicie sprawa majątku partii politycznych i P Z P R. Czy będąc dzisiaj, yy, mając możliwość powrotu do tych decyzji, czy rozwiązałby też pan, tę, tę sprawę pan inaczej?
Dziękuję bardzo. Bardzo ważne pytanie.
To jest bardzo ważne pytanie, ale zacznę od pierwszego. W pierwszej kwestii, no po prostu okazało się, że wielu z nas było znacznie lepszych w walce z systemem totalitarnym niż w warunkach, kiedy się partycypuje we władzy, kiedy się tworzy nową rzeczywistość. I myślę, że jedni z nas jakoś ten egzamin zdali, inni nie. Natomiast oczywiście mnie żal tego etosu, tej pewnej postawy służby walki o demokratyczną, sprawiedliwą Polskę. Żal mi tego, że to gdzieś ktoś napisał, coś się skończyło, coś pękło.
Nas, majątek partii.
Majątek partii.
To jest skomplikowana sprawa, wie pan, dlatego że działaliśmy w warunkach, w których w Sejmie większość miał S L D, P S L i Stronnictwo Demokratyczne. Ustawa, którą my przygotowaliśmy, dokonywała podziału. To, co po, pochodzi z, z, z zasobów państwa, musi do państwa wrócić. To, co stanowi majątek własny P Z P R, pozostaje w jego rękach. W rezultacie pozostało kilkanaście budynków komitetów wojewódzkich i pozostał ma- majątek ruchomy. Także nie zostały zabrane czy opieczętowane konta, konta, konta.
Ale pozostał również płacz wszystkich działaczy politycznych, włącznie z panem obec-, z pana obecnym, że te partie mają majątek, mają na czym budować, a partie powstałe nieraz bardzo dawno, ale legalność uzyskujące ostatnio go nie posiadają.
Nie, więc, więc proszę pana, więc proszę pana, ja nigdy się na, nie, nie żaliłem, że nasza partia nie ma majątku. I zresztą uważam, że to jest jakaś weryfikacja. Jeśli partia ma rzeczywiście członków, ma rzeczywiście jakieś pomysły, idee, to po prostu ona się utrzyma na, na powierzchni życia politycznego. Jeśli partia jest tylko szyldem, za którym nie ma żadnych ludzi, jest tylko najwyżej...
No tak, ale partia, partia nie jest organizacją do robienia pieniędzy. Zapytam tak, czy pana, pana Aleksandra Halla, stać na uprawianie polityki, czy prawo biernej działalności politycznej powinno być limitowane przez jakiś cenzus majątkowy?
Tak. Ja uważam, to znaczy ja widzę bardzo wyraźnie różnicę w możliwościach uprawiania polityki, kiedy byłem w Sejmie. Bardzo łatwiej było utrzymać biuro, podróżować po Polsce i teraz, kiedy muszę to robić na własny rachunek.
Z czego pan żyje?
Ja żyję głównie z pisania i z doradzania jednemu z wydawnictw, gdzie przygotowuję serię taką lektur konserwatywnych. Ale utrzymanie partii, zwłaszcza pozaparlamentarnej, jest problemem. Ale chciałbym wrócić do pytania.
A jako przewodniczący partii jest pan honorowany?
Nie, nie mam z tego żadnych pieniędzy. Ale do tego przywykłem, jednak byłem działaczem opozycji demokratycznej, także nie mając tego żadnych pieniędzy, więc dla mnie to nie stanowi takiego przełomu. Natomiast do jednej sprawy chciałbym wrócić. To znaczy, trzeba to sobie uczciwie powiedzieć. Majątek S L dawnego P Z P R-u w poważnej mierze wrócił do państwa. Natomiast nie wrócił w ogóle majątek P S L-u, który, i trzeba powiedzieć, że stało się to z przyczyn politycznych. Także najbardziej zagorzali zwolennicy nacjonalizacji majątku P Z P R w, w tamtym Sejmie kontraktowym z, y, Zależało im na porozumieniu i głosach P S L-u, żeby to przeforsować. Natomiast spory majątek P S L-u po prostu, który przecież także po, pochodził w jakiejś mierze z, od państwa, został w rękach P S L-u.
Jest majątkiem, pozostał majątkiem P S L-u. Kolejne,
I to jest, i to jest błąd.
kolejny telewidz się dodzwonił. Halo, słuchamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Chciałem zapytać pana, ponieważ na początku mówił pan o stosunku swoim do partii socjalistycznych. Czy nie uważa pan, iż pewne elementy społecznej nauki Kościoła i programu socjalistycznego, tego nowoczesnego, nie są ze sobą zbieżne, a więc czy zarazem i pana opozycja w stosunku do socjalizmu jako takiego nie jest zbyt radykalna? Dziękuję.
Nauka społeczna Kościoła ma szereg odcieni, ale myślę i są wątki w katolickiej nauce społecznej, które wydają się zbliżać do rozwiązań socjalistycznych, ale pod tym względem wydaje mi się bardzo ważny, nowatorski, jak gdyby nie zostawiający wątpliwości ten dokument papieski Jana Pawła drugiego Centesimus Annus. Tutaj to rozgraniczenie i potępienie socjalizmu i rehabilitacja rynku jest niewątpliwym <clears throat> faktem i chyba także faktem o przełomowym znaczeniu w nauce Kościoła. Rehabilitacja to nie znaczy ubóstwienie, to nie znaczy powiedzenie, że rynek wszystko rozwiązuje, że działalność ekonomiczna, działalność publiczna nie jest poddawana moralnej ocenie. Ale rynek, konkurencja sama w sobie nie jest złem, jest dobrem.
Czas nam się kończy. Jeszcze krótkie, bardzo konkretne pytania. Czym powinna być proponowana przez konserwatystów tak zwana instytucja Skarbu Państwa? Najkrócej.
My nie wysuwaliśmy propozycji Skarbu Państwa.
Przeczytałem coś takiego w waszym programie. Expressis Verbis.
Ale czy, czy
Że proponujecie powołanie instytucji Skarbu Państwa.
nie chciałbym w tej chwili wdawać się w wywód, z którego zresztą być może nie, nie wyszedłbym obronną ręką, ale w każdym razie w, tej, w tych debatach, które były w poprzednim parlamencie, kiedy P C, R D R zgłaszały te projekty, my byliśmy w stosunku do nich wstrzemięźliwi.
Rozumiem. Co z Izbą Samorządową? Senat czy Izba Samorządowa?
Senat.
Senat. Co z prezydentem? Jeden wspólny dla solidarnościowej formacji, postsolidarnościowej formacji, czy, czy nie jeden?
Jeśli teraz, bo zdaje się, że program zbliża się do końca, miałbym powiedzieć coś od siebie bardzo ważnego. Ja jestem przekonany, że to jest kwestia być albo nie być. Jeśli my wystawimy jako ugrupowania wywodzące się z Polski, no, która walczyła z P R L-em, która się P R L-owi przeciwstawiała, kilku kandydatów, przegramy. To być może przegramy już w pierwszej turze. Musi być jeden kandydat Już w pierwszej turze solidarnie popierany przez możliwie najszersze.
Czy ma pan jedno nazwisko?
Ja mam kilka lub nawet kilkanaście nazwisk, ale to nie jest ważna kwestia nazwiska, jest kwestia zasady.
A więc
Jeśli zgodzimy się do zasady, że musi być jeden kandydat i że musimy być w tej sprawie solidarni, na pewno ta postać zostanie wyłoniona.
będziemy o tym rozmawiali. Dziękuję panu Aleksandrowi Hallowi za przybycie do studia. Dziękuję państwu za telefony. Dziękuję losowi za to, że nam pomógł i tym razem audycja na żywo się odbyła. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu naszym gościem będzie minister obrony narodowej, pan Piotr Kołodziejczyk. A więc do zobaczenia za tydzień w A Teraz Konkretnie.
Dziękuję.